I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up.
Siema, z tej strony Dght. Dzisiaj zagramy sobie solo. Niestety nikt nas nie odwiedzi. Chociaż ja lubię, jak ktoś nas odwiedza. To jest Minecraftowa potyczka. Jeżeli ktoś nie pamięta, to tam w którymś kanale, to znaczy tam w którymś filmiku starym jest. Przepraszam was, że jakieś 2 miesiące tego nie było. Ja po prostu czasu nie miałem tego nagrać. Bo to miałem dużo spraw i ten projekt chaos cały i w ogóle. Więc ja was przepraszam. Mam nadzieję, że wam takie coś się podoba. Sporo się nawet zmieniło, bo bunkier antykreeperowy. Tutaj już zacząłem się rozbudowywać. Zwierzaki sprowadziłem. Trochę jedzenia tutaj sobie upolowałem. O, kurczaka słyszę. Dobra. No tutaj się rozbudowałem. Trochę. Przepraszam, ziewać mi się trochę chce, trochę chory jestem teraz. Ale cóż, nagrać muszę. Wszystko dla was, moi widzowie kochani. I co tam? Na razie krówki tylko sprowadziłem, bo niestety marchewek nie mam. To ustawię sobie trudny poziom, bo to też tak tam lubię się pobić z zombiaczkami resztą. Co tu się zmieniło? Byłem w kopalni, wykopałem tak diamenty i szmaragd, emerald. Zrobię sobie mieczyk. Żelazny? Nie, żelazny szkoda trochę. O, złoto też wydobyłem. Ogólnie to miałem problem z odzyskaniem tego save'a, ale się udało odzyskać, całe szczęście. To też trochę czas przyszło. Na przykład jak nagrywałem, chciałem nagrać to już dawno temu. Jak robiłem diaksy, wykopałem i krowy. Łapałem, czy sprowadzałem, to mi Fraps nie chciał nagrywać. Dwóch odcinków już by były, ale cóż, ta dzisiejsza technologia po 2 miesiącach już się psuje. Bez sensu. Dobra, to piszcie mi w komentarzach, co by chcielibyście, żebym tu rozbudował, czy coś wybudował. Co mam robić? Zdzisiu i Rysiu. <laughs> Pamiętam jak się... O, dobra. Wyruszamy atak na zombie. Śmiecie mnie z dziewczyny. O, zombie NPC-ta. A tu pająk. Come on, come on, bitch. Let's go.
Myślisz, że taki hardcore, co? Creeper! Watch out! Oh fuck. Eksplodował. Kurwa. A myślałem, że tam Enderman. Dobra, nieważne. No, prawdę mówiąc, ja wolę tak na multi gadać, bo zawsze się pogada tam z Kulawem czy z Jakubem z Dziczy. O, świnki. Też będzie trzeba upolować. <clears throat> Lubię sobie po prostu pogadać. A nie lubię tak solo grać. No, chyba że w Koda czy jakąś inną grę. Cóż, jeżeli wy chcecie, żeby było, no to będzie. To piszcie mi w komentarzach, co mam robić. O, sobie dynię zbiorę. Piszcie mi w komentarzach, co mam robić. Czy tam rozbudować, czy coś. Dwie dynie się przydadzą, bo tak to nie będę sadził. Ile tu owiec? Pierdzielę. To może co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku. Nie. Marchewek nie poszukam. Myślę sobie, że tutaj ja pamiętam czasy jeszcze Minecrafta beta czy alfa. Jak to miałem epicki dom, w ogóle się rozbudowałem i grałem. Jak poszedłem pierwszy raz do Netheru, to w ogóle zebrałem ten netherracka i sobie zapaliłem w ognisku. Ja lubiłem ten dźwięk, jak się pali w kominku. Ale na moim kanale też się dużo koda pojawi teraz w najbliższym czasie. To są ziarna zbóż, krów, to znaczy zboża pszenicy. Przepalić trochę piasku jeszcze będzie trzeba. O, piasek i węgiel jest. Tutaj było wejście do diaksów. Wykopałem sobie pod domem, idealnie było. Żelazny kilof sobie zrobiłem. Glina. Nie wiem, po co mi glina. Dobra, nie ma. Myślę, że pójdę powybijać te krowy. Ej, co tam jeszcze mógłbym dodać? No cóż. Tematów nie mam za bardzo do rozmowy. Akurat gram na moim laptopie, więc nie wiem. Chyba go oddam do naprawy, więc filmików, ale to dopiero po moich feriach oddam.
Dzwonili do mnie, Jakub z Dziczy i Kulawy. And ktoś tam jeszcze, nie wiem, jaki ziomek. Ale to po nagraniu. Ogólnie jeżeli to jeszcze dzisiaj wrzucę, czyli 14 lutego nagrywam, to w 15 lutego startuje Projekt Chaos. Jak by the way, jak to mówi Kulawy. Piszcie mi też w komentarzach, czy wolicie multi, czy też singla. Ja prawdę mówiąc wolę multi. Ciekawe, czy da się skraftować command blocka. Ostatnia krowa. Dobra, jedzenie mam już zapas na całe lata. Pamiętacie, jak tu kopałem? No, to chyba tu nic już nie będzie. Raczej nie. Przepraszam bardzo za przekleństwa, ale wkurzony jestem. Węgiel mi się nie przyda, żelazo by się bardzo przydało. Czy też chyba sobie wgram Notusa, przepraszam was za cheaty, ale no, przyklatkowało mi to bardzo. Ile FPS-ów? No, już jest dobrze. 90. No i się ustabilizowało. Tak, by the way, jak to Kulawy mówi. Co ja tu mam? Chyba sobie zacznę domek rozbudowywać. Tylko jeszcze nie mam pomysłu. Czy może lepiej rozbudowywać domek już taki normalny, jak ja buduję, czy w skale? Nie wiem, to od was zależy, bo mogę sobie wybudować i taki, i taki domek, albo dwa naraz, jak tam chcecie. To jest obojętne. Mięsko przytopię sobie i muszę coś wszamać. Jeszcze dużo roboty z Nie mam węgrzy, ja pierdzielę. No nie wiem, sprawdzę jeszcze, ile trwa. Dziś 8 minut, jeszcze tak gdzieś 10 minut nagranie będzie trwało, a ja nie wiem, co mam robić. Do kopalni mi się nie chce schodzić. No chyba, że zrobię tak, że teraz mam, prawdę mówiąc, nic mi się nie śpieszy i mam nieograniczony czas nagrywania na YouTubie. Więc zrobię sobie tak, wszystko pozostawiam. Wezmę sobie dirt, prawdę mówiąc, mi się przyda. Wszystko sobie pozostawiam. Drugą skrzyneczkę muszę zrobić. Mam takie pytanie do was, widzowie. Czy ktoś budował, czy ktoś wie, czym jest więcej miejsca w skrzynce dwu, czy skrzynce dwumiejscowej, czy skrzynce pojedynczej? Jakby więcej takich skrzynek, czy to jest porówno miejsca? Jeżeli ktoś mnie w ogóle zrozumie, to sobie wezmę. Się zagłębiamy w ziemię. Szkoda, że nie ma komendy home. Idziemy w dół, może jak się natrafię? Ja chyba że tak ziewam, ale... O, żelazo. Zmęczony jestem. Żelazo. Czwarty level.
Mam nadzieję, że się gdzieś dokopię do diaksów albo do czegoś. 120 FPS-ów? Ładnie. Co tam jeszcze mam? Poziom Y. What the fuck, już bedrock? Serio? Już bedrock? Dobra. To chyba czas wychodzić stąd. To ja sobie oznaczę, że tutaj jest bedrock i później pójdę z diaksem, to znaczy z żelaznym kilofem i może jakiś diaks trafię albo coś. Pamiętam, jak jeszcze grałem w pierwszą wersję Minecrafta, jak to woda się fajnie przelewała. Takimi szła, jak ktoś pamięta, to... Ja prawdę mówiąc nie wiem, dlaczego tak ten Minecraft się stał popularny. Ale prawdę mówiąc lubię sobie w nim pobudować i to jest tylko to. Ale tyle jest modyfikacji do tego Minecrafta i w ogóle. Nie, żelaza nie. Żelazo się przyda. Tutaj sobie zaznaczę, że tutaj jest bedrock, bezpieczne wejście do tego. To jest jedzonko gotowe. Sobie jeszcze przepalę i wrzucę. Jeszcze muszę napisać ziomkowi o projekcie Chaos. O, dobra, napisałem. Przepraszam was, że robię to akurat na wizji, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Dobra, noc nadchodzi, czy mam się... Nie, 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 ja chcę się bić z zombiakami.
No, come on, motherfucker. Kill you bitches. Yeah. Motherfucker. L1. Entuś. Przez frajer, ja pierdzielę. Motherfucker. I coming, bitches. Nie ma nikogo, serio. Jo. Na asasina. Już dwa? Jakie mają szybkie rozmnażanie? Creeper! Fuck off! Fuck off! Jestem otoczony. Się zaczynam bać. Otoczony ze wszystkich stron. Gdzie to? Jeszcze tam jest. Jeszcze tam jest. Ale ten okaz jest najbardziej niebezpieczny. No nie. Mój wierny miecz. Teraz będzie na pięści. Pojedynek z zombimi. Ja się tak łatwo nie dam, na co wy liczycie? Teraz ty mi zostajesz, motherfucker. No. Teraz idę zrobić nowe ostrze. Nie, ten to jest najgorszy. Zrobię sobie nowe ostrze. Shuriken i idę na wojnę. Mam 4 diaksy, nie wystarczą dla miecz i tak. Co za chamstwo. Jeszcze mnie postrzeli dziad. Nie zainfekowali mnie, zaraz zombie zostanę pewnie. A zresztą sam jestem, więc będę kolejnym zombie. Jakby to był multi, to w ogóle byłby niebezpieczny.
A jeszcze on! Fuck. Siódmy level w pizdu poszedł. Ja Nie. Tylko moje rzeczy odzyskać. Ja pierdzielę, jeszcze moje spodnie zajebał. Kolejny noob. A i z tego, co zauważyłem, mam własnego osobistego hejtera na YouTubie, bo ostatnio moje wszystkie filmy dostały łapki w dół. Nie wiesz, jaką mi radość sprawiasz, mój drogi hejterze. Nie, ja... Nie! Kurwa. Jeszcze raz mi spodnie zajebie, to w ogóle będzie. Dobra, idę do domu, bo oni są niebezpieczni. O, się nawalają, widzę. Widzę. To ja też się dołączę. Jep. Jep. Dobra. To by było na koniec tego odcinka. No nie. Co on robi? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Jeszcze jego brakowało. Dobra, postawię sobie tylko drzwi. Trzeba jeszcze obudować domek. I kończę ten odcinek. Teraz będzie to bunkier antykreeperowy 3, super. A, dobra. Więc w takim razie dziękuję wam za oglądanie. Piszcie mi w komentarzach, co mam zrobić w kolejnym odcinku. I zapraszam do komentarzy. No. W takim razie dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.